Nie pomnę tego.
Patrz, tutaj masz.
Dobra, kontynuujemy temat. Koło życia. Kto im powie, czym warto się w życiu kierować?
Kasą!
Pieniądze szczęścia nie dają.
Zawsze lepiej płakać w Ferrari.
Ej, co jak co, ale szacunek w życiu najważniejszy. Niko, nie za wygodnie ci tam, weź te nogi ze stołu.
Luz, luz, Piotruś, po co te nerwy?
Przerwa! Zastanówcie się proszę na następną lekcję, co najbardziej sobie w życiu cenicie.
Do widzenia. Siema.
Widzenia!
O, Maja, ale arcydzieło.
A, to mój nowy projekt z paznokci. Cześć, kochani. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Niko, tobie tylko kasa w głowie.
Przecież to był żart.
Za taką kasę to mogłabym wyjechać jak ta influlila i zrobić z tego niezły content.
<laughs> Dobra, Hollywood czeka otworem, oczywiście, nie ma problemu.
Przecież moi widzowie by mnie za to pokochali.
Ach, dobra, e, ktoś coś dzisiaj siłownia?
<laughs> No ja mogę iść, Niko, ale wieczorem, bo w końcu dzisiaj z tatą składać mi nowy komputer.
Jeszcze trochę i zaczniesz świecić od tej technologii.
Co to, alarm przeciwpożarowy?
O nie, chodźcie, musimy uciekać! Wyluzuj, to pewnie ćwiczenia.
O, to czas odpalić social media! W tym świetle wyglądam idealnie.
Dobra, chodźcie za mną.
Poczekajcie, zostawiłam w klasie swoje notatki, bez nich nie zdam egzaminu, zaraz wrócę!
Ale przecież nie będziesz po nie teraz wracać!
Sofii, chodź tu!
Leon, uważaj!
Wymagana pilna redukcja płynów ustrojowych.
Ale jest ewakuacja! A, dobra. Dobra, mam. Ej, patrz to. Co jest?